Witam, nazywam się Artur Mazurkiewicz i chcę Ci powiedzieć, że cztery lub pięć lat temu osobiście spotkałem Jezusa. Tutaj na tym osiedlu wychowałem się, byłem człowiekiem, który był totalnym wrakiem. Jarałem sobie marihuanę, chlałem sobie browary, wciągałem dopalacze i amfetaminę i myślałem, że jestem kozakiem. Ale pewnego dnia, kiedy już miałem tego wszystkiego dość, pewnego dnia, kiedy już nie wytrzymywałem ze swoją głową, kiedy moje życie tak naprawdę się skończyło, zanim się zaczęło. Obserwowałem, jak moi rówieśnicy zakładają rodziny, jak moi rówieśnicy podejmują normalną pracę. A ja cały czas bujałem się w swoich uzależnieniach. Ja cały czas nie mogłem z nich wyjść. I pewnego dnia, kiedy już miałem tego wszystkiego dość, zawołałem w swoim pokoju: Boże, który stworzyłeś niebo i ziemię, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, to pomóż mi, bo ja sam nie potrafię już żyć. Sam nie potrafię już dalej prowadzić mojego życia. Sam dalej nie potrafię funkcjonować. Ja nie potrafię żyć. Pomóż mi, jeżeli Ty istniejesz, jeżeli jesteś, to mi pomóż. I byłem tak zmęczony, że położyłem się spać. Byłem na zjeździe po narkotykach, o ile dobrze pamiętam, bądź pod wpływem narkotyków. To był środek nocy. Położyłem się spać, a kiedy wstałem następnego dnia, poczułem, że jestem naprawdę wolnym człowiekiem. Spakowałem wszystkie swoje rzeczy i wyprowadziłem się w zupełnie inne miejsce. Rozpocząłem zupełnie nowe życie. I chcę Ci powiedzieć, że nieważne kim jesteś i jak wygląda Twój problem, nieważne co się wydarzyło w Twoim życiu, nieważne czy jesteś dobry, czy jesteś zły, nieważne gdzie się wychowałeś i w jakich warunkach, nieważne kogo Ty skrzywdziłeś i kto Ciebie skrzywdził. Być może jesteś złodziejem, albo jesteś dobrym człowiekiem. Być może jesteś mordercą, albo jesteś tylko kłamcą. Być może przez całe życie jesteś dobry, miły i uczynny dla innych ludzi. Ale chcę Ci powiedzieć, że Ty także potrzebujesz Jezusa. Ty potrzebujesz narodzić się na nowo. Kiedy człowiek styka się z tym upadłym światem, przychodząc na niego, on ulega wpływowi grzechu. Grzech to inaczej greckie słowo harmateia, które oznacza błąd. Błąd, ono tak naprawdę oznacza to, że człowiek żyje dla samego siebie w oparciu o swoje ego. I To nie jest tak, że do nieba wchodzi się na podstawie ilości dobrych uczynków wykonanych w życiu, na podstawie bilansu. Jeżeli bilans dobrych uczynków wychodzi na plus, to człowiek idzie do nieba, a jeżeli bilans dobrych, złych uczynków wychodzi na plus, to człowiek idzie do piekła. To jest kłamstwo, które w naszym kraju propaguje religia. Prawda jest taka, że Słowo Boże mówi, że Bóg tak pokochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Oznacza to, że każdy, kto uwierzy, może wejść do nieba, a kto nie uwierzy, do nieba nie wejdzie. Możesz być bardzo dobrym człowiekiem, ale potrzebujesz narodzić się na nowo. Nieważne, czy jesteś katolikiem, czy jesteś ateistą, czy jesteś protestantem, czy jesteś jakimś tam jeszcze innym. Prawda jest taka, że musisz narodzić się na nowo. Kiedy narodzisz się na nowo, twoja stara natura umrze, do życia powstanie nowa natura, będziesz miał zupełnie nowe pragnienia. To, co się wydarzyło na krzyżu dwa tysiące lat temu, to to, że przyszedł Jezus Chrystus. Chodził po tej ziemi trzydzieści trzy lata około. Następnie dał się ukrzyżować i pokonał śmierć, zmartwychwstał. Na krzyżu wziął także wszystkie choroby, wszystkie zniewolenia, ubóstwo i tamto zmarło razem z nim. I dlatego w nim jest rozwiązanie, dlatego to jest rozwiązanie. Musisz narodzić się na nowo, nieważne kim jesteś. Inaczej nie wejdziesz do nieba. To jest bzdura, że wejdziesz do nieba na podstawie jakichkolwiek innych rzeczy yy, niż przyjęcie ofiary krzyża. Żeby narodzić się na nowo, musisz aktem decyzji i świadomym aktem woli przyjąć to, co się tam wydarzyło. Prawda jest taka, że wszyscy zgrzeszyli i brakiem chwały Bożej. W praktyce oznacza to, że wszyscy, jeżeli nie narodzą się na nowo, pójdą do piekła. Ale pójdą tam na własne życzenie, ponieważ chodzenie w egocentryzmie to odwrócenie się od źródła życia, odwrócenie się od źródła radości, odwrócenie się od źródła miłości. Jeżeli ktoś się od tego odwraca i idzie w inną stronę, to bardzo dziwne dla mnie jest, że się zdziwi, że doszedł w niezbyt przyjemne miejsce. Chcę ci powiedzieć, że relacja z Bogiem to nie jest jakaś religia. Ja cię nie zapraszam do tego, żebyś przyszedł do kościoła katolickiego, nie zapraszam cię, żebyś przyszedł do kościoła protestanckiego czy jakiegoś tam jeszcze innego. Zapraszam cię do tego, abyś powiedział: Boże, jeżeli Ty istniejesz, jeżeli to, co ten człowiek mówi, to prawda, to przekonaj mnie o tym.
Boże, ja chcę przyjąć to, co zrobił dla mnie Jezus. Boże, ja chcę przyjąć to, co wydarzyło się na krzyżu. Widzisz, ja kiedyś piłem browary tutaj pod tym sklepem, który widzicie. Ale, a dzisiaj siedzę tutaj i mówię ci o Jezusie. Dlatego, że dostałem zupełnie nową naturę. Stałem się zupełnie nowym człowiekiem. Stałem się wolnym. Ja nie jestem jakimś, rozumiesz, alkoholikiem byłym, czy nie jestem byłym narkomanem. Nie jestem narkomanem i nie jestem alkoholikiem, bo to, co stare, umarło na krzyżu. Jeżeli ktoś ci mówi, że do końca życia musisz być alkoholikiem, chcę ci to, chcę ci to powiedzieć, że to jest absolutna bzdura. Nie musisz być do końca życia alkoholikiem. Nie musisz być do końca życia narkomanem. Wystarczy, że uwierzysz w to, co się tam wydarzyło. Że uwierzysz w ofiarę krzyża i będziesz wolny. Ale najważniejsze, przyjacielu, jest to, żebyś poszedł do nieba. Musisz się narodzić na nowo. Być może chcesz mi powiedzieć, no wiesz, ale ty potrzebowałeś Boga, bo ty byłeś narkomanem, ty byłeś zniszczony, ty byłeś taki, ty byłeś inny. To nie ma żadnego znaczenia. Nawet jeżeli poukładasz sobie życie tutaj jakoś na ziemi, to i tak w wieczności pójdziesz w bardzo nieprzyjemne miejsce, jeżeli się nie nawrócisz. Chcę ci powiedzieć, że jest dana ci szansa. Nie musisz robić nic poza tym, że przyjmiesz to, co zrobił Jezus, że uznasz, że wszystko, co było za tobą, całe twoje stare życie, to była jedna wielka pomyłka. Że życie z odwróconym wzrokiem od Boga to była pomyłka. Przyjmiesz to, co zrobił Jezus, a wejdziesz do nieba i nie możesz sobie na to zasłużyć. Jeżeli chcesz, zachęcam cię, żebyś się ze mną skontaktował. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak wyjść z uzależnienia, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak wyjść z alkoholizmu, z narkomanii, z depresji, ze schizofrenii, jeżeli, nie wiem, odczuwasz, że dręczą cię demoniczne byty, skontaktuj się ze mną. Poniżej znajdziesz mój numer telefonu i możesz pod niego zadzwonić i ze mną porozmawiać. Zachęcam cię do tego.